Witam was, ja jestem K K S Joker, to jest <clears throat> Let's Play Metin dwa. No nie będzie tak właściwie Let's Play, tylko takie przypadki z Metin dwa, ale ja będę mówił Let's Play. Okej, a więc zaczniemy od tego, że się zaloguję na konto. Tylko poczekajcie, muszę sobie przypomnieć pasy. Jezus. Um. Mam. Hmm, jest błąd jakiś. Metin, nie rób mi tego. Współpracuj. Współpracuj. Okej, krótkie cięcie. Jak się zaloguję, to powrócę. Okej, no dobra. Zalogowałem się na serwerze osiemnastym. A więc tak, to jest menu logowania. Znaczy nie, tu już się zalogowaliśmy. Tutaj jest, wybieracie postać, oczywiście ja nic nie mam stworzonego, bo ja gram na siedemnastym serwerze Elares. A że nie mogę się na niego zalogować, bo są jakieś błędy, tak zwane. A więc stworzymy i od razu pokażę wam, o co chodzi. A więc tak. Są trzy kraje, trzy królestwa. Tak, Hunio, y, to jest królestwo... Kurde, zapomniałem czego. Hmm. Cholera, cholera. Mm, e, dobra, nie pamiętam tych dwóch kontynentów, o co w nich chodzi, ale... Bo ja ogólnie na nich nigdy nie grałem, ja grałem tylko na czerwonych, na świecie Shinso, to jest k-, k-, y, świat Hunio, a to jest... Tak, Hunio, <laughs> a to jest świat Gino, więc tak. Ja teraz wam powiem coś o świecie Shinso. Świat Shinso to jest królestwo handlu, jest tam najbardziej rozwinięty handel, czyli sklepiki takie tam ogólnie i jest największy respawn kamieni Metin, które, mówiąc szczerze, się przydadzą. Przydają, bo tropią z nich kamienie Metin, księgi umiejętności, które są teraz Oprócz najnowszych serwerów, trochę warte. A więc zaczynamy grę na serwerze, na królestwie Shinso. Więc tak, teraz opowiem coś o klasach. Akurat klasach grałem wszystkimi. Teraz na L R S-ie gram Surą. Okej, więc tak. To jest y, klasa wojownik. Wojowniki, wojownicy są popularni z tego, że mają dużo siły, mają umiejętności do ekspienia i P V P. Hmm, wojownika polecam do dropienia, ale nie, bo, nie mental, bo są dwa rodzaje czarów wojowników, jest mental i body. Body to jest yy, yy, to są czary na atak, P V P, czyli player yy, versus player, a mental to jest y, taki obronny bardziej, macie więcej obrony i tak dalej. I to jest y, player, to jest P V M, player versus mob. Ym, wojownika mm, body, czyli tego, co ma więcej siły, polecam na dropienie w, w M dwa. M dwa dowiemy się, co to jest, ze spokojem. Ninja. Ninja to jest zabójca. Jego zdolności to jest sztylet, y, zabójca i łucznik. Ma czary na sztylety i miecze. Y, Ninja to jest najbardziej... Znaczy ma najwięcej broni, może używać łuków, sztyletów i mieczy. Yy, yy, dosyć fajnie się gra Daggerem. Archer y, jest do P V P. Muszę to powiedzieć, jest do P V P, perfidnie, koniec, kropka, jest do P V P. Ponieważ yy, on ma czary z dystansu, a dystans się bardzo przydaje do P V P. Oczywiście yy, jednym z plusem ninja jest łuk, może lurować, czyli wiecie, w grupie może być z kimś i mobki, wiecie, na przykład bije moba i on za nim biegnie i za chwilę drugi player go bije. I on się od ninja odczepuje i wtedy drugi player go idzie i jest pół na pół. No. Sura to jest postać do P V P. Yy, B M, którym ja gram, jest to postać do P V P, bo ma czary na dystans. Yy, Fatam to jest postać do P V, yy, nie, do ekspienia, ponieważ yy, czary ma obszarowe bardziej. Jeden ma czar dystansowy i ma jakby aurę i silne ciało w jednym. To tyle na temat Sury. Szaman. Szaman to jest postać Buff.
Buff.
Jeśli nie wiecie, co to jest buff, to jest yy, Dawanie, rzucanie na kogoś czarów, żeby miał na przykład więcej siły, większą możliwość zadania takiego krytycznego ciosu. No. Jest, są dwa rodzaje, jest smok i healer. Healer to jest bardziej taki do expa, a smok jest bardziej do P V P. Chociaż ja tam nie wiem, czy healer jest bardziej do P V P, ja uważam, że smok. Oczywiście postaci się przydadzą, przydają, na przykład to może być buff. E, nie radzę postacią expić. Aha. I teraz tak. Mówię. Najlepiej zacząć grę wojownikiem. Wojownik to najłatwiejsza postać, najlepiej się nią expi. No i to tyle. Na razie. Ninja potem albo zacząć radzę wojem, albo ninją. A surą i szamanem radzę dla, dla zaawansowanych graczy, bo to już nie są bajki. My zaczniemy sobie surą. Hmm, surą. Albo nie, szamanem dawno nie grałem, okej. Więc możemy wybrać kobietę albo mężczyznę, więc gra jest dla obu płci. Tak wyglądają dziewczynki. Oczywiście muszę zwrócić uwagę na to. To jest naprawdę fajne. Okej, ale my zagramy sobie mężczyzną. Okej, wygląd taki lub taki. Ja wybiorę bardziej hmm, zielony. Okej. I teraz zostaje nick. Ja go nazwę oczywiście tak jak ja. Ale go nazwę Joker, bo Jok, a Joker to jest to samo. Ja czasami na kartę Jokera mówię Jok i dlatego jest K K S Jok, a nie K K S Joker. Czasami powiem Joker, czasami powiem Jok, zależy od nastroju. No i żadna postać nie miała takiej nazwy, że mogłem ją stworzyć. Więc start. Hmm. Hmm. A, fajna sura. Na koniu. Aha, można mieć trzy rodzaje koni w Metinie. Można mieć konia zwykłego, konia bojowego i konia militarnego. Czym się różnią? Zwykły koń to jest po prostu do jeżdżenia ten koń. Koń jest do jeżdżenia, do niczego więcej. Mamy na start wachlarz i pięć potek czerwonych, które dodają nam życie, leczą. Eee, koń bojowy jest do, że można z niego bić. Na przykład tym wachlarzem siedzisz na koniu, możesz atakować z tego konia. No to tyle. A militarny to jest, możesz atakować z konia i masz specjalne czary. A więc tak, na start polecam atakować dzikie psy i zabłąkane psy. Hi, ha, hi, ho. Dobra, jedna grupka, dwie.
Ja będę się... Ja chyba wezmę dwie, bo szamanem nie pamiętam, ile mógłbym brać. Nie wiem, ale wiem, że Surą i Wojem biorę trzy na start, albo cztery. What the fuck? Ja nie chcę zginąć, ja nie chcę zginąć na start. Ech. Oczywiście, jak widzicie, nasza postać na start jest bardzo słaba, trzeba ją doskonalić. Dawno na początku X idzie dosyć szybko. I tutaj pojawia się problem, bo nie pamiętam, jak się daje czary w smoka. Ale będziemy healerem. Nie wiem, tam punkt w inteligencję. Coś tak myślę. Ma dwa w inteligencję, jeden w, w witalność. Okej, dobra. To na tyle z naszego dzisiejszego odcinka. Nasz K K S Joker mówi: komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek na was czeka. Ja się z wami żegnam. W następnym odcinku będziemy już mieć piąty level. Gdzie tu są umiejętności, smok albo healer, czyli leczenie. No to w następnym wytłumaczę, o co z tym mi chodzi, z tym tu wszystko, o. Dobra, żegnam. Na razie.